Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, jeszcze jest, minęło dosłownie jakieś pół godziny. Słuchajcie, wiecie co? Tak przyszedłem tutaj i, znaczy byłem w domu na chwilkę i tak przyszedłem sobie tutaj i słuchajcie, tak zacząłem tutaj, tak sobie siedzę i, i tak patrzę i, i tak sobie klikam tutaj i nie wiem, czy to będzie widać, ale tu jest strzałeczka, jakby z tego akumulatora przeładowuję na ten. Jo? Nie wiem, czy będziecie widzieć. Widzicie? Jo, może trzeba czasu. Ciekawe, jak to będzie, zresztą muszę zobaczyć w specyfikacji, jak to będzie pokazane, że przeładowuję powiedzmy z tych dwóch akumulatorów na te dwa, nie? Więc zobaczymy, czy to po prostu coś to daje, czy to nie daje coś? No sam nie wiem. Co wy o tym myślicie? Jestem dobrej myśli. Słuchajcie, będziemy tutaj się bawić, ja będę czytał sobie tą specyfikację, bo tak na szybko, na szybko, na szybko, na szybko, panie, wszystko szybko, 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 czasu nie ma. A pobawić się też trzeba. Tak, posiedzieć, popatrzyć, pouczyć się, tak. No, także co, dzisiaj na tyle, króciutki filmik. Widzimy się w, w kolejnym, a wy komentujcie i mówcie, czy macie takie urządzenia, czy nie macie takiego urządzenia, czy to, jak myślicie, czy to będzie działało, czy to po prostu jest jakaś lipa. Dawajcie znać w komentarzach, podpowiadajcie, bo fajnie czytać wasze komentarze, podpowiedzi. Dzięki jeszcze raz za wszystkie komentarze i za wszystkie podpowiedzi. Także co, dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam, cześć.